Mój dom? Nie wiem, Rzeszów. <laughs> Kojarzy mi się to bardziej tutaj z tym regionem. Bardzo lubię to miasto, także nie, no na tę chwilę to na pewno nie przeprowadziłabym się nigdzie indziej.
Mi się akurat to bardzo kojarzy z moim domem rodzinnym i przy okazji też z moim krajem.
To moje podwórko. Ja mieszkam na wsi. W bloku nie mógłbym mieszkać, prawda? Czyli podwórko, las, łąka, oto.
Rodzina. Ciepłe miejsce, bezpieczeństwo.
Rzeszów. To jest mój dom. Ja tu się urodziłem i, i całe życie mieszkam.
Rodzina. Przede wszystkim rodzina. Co jeszcze ma być?
Gry komputerowe, zwierzęta, ym, kuchnia, łazienka, mój pokój, łóżko.
Mój dom to mnie się kojarzy zaraz z ogródkiem, z, jakąś, z jakimś płotkiem.
Y, mama i tata.
To moi rodzina, to moje dzieci, to mój wnuk. A to główniejsze w życiu. Jak oni wszyscy koło mnie, jak ja znam, że im dobrze, to i mnie dobrze, a to wszystko jest najlepsze, najlepiej.
Jak się czujecie w domu?
No, y, bezpiecznie i y, czuję się, jakbym był y, pod kontrolą, jakby wszystko było okej.
No w domu. <laughs> W domu i, no i w samym mieście, i w Rzeszowie również.
No to tylko w swoim domu, w swoim prywatnym. Nie, nie ma znaczenia, czy to jest ten kraj, czy inny. Ma być własny, prywatny dom.
Wszędzie na Podkarpaciu w sumie. Także wszędzie, na, czy w Bieszczadach nad Soliną, czy w Rzeszowie, czy w rodzinnej Dębicy, czy w Przemyślu. Po prostu Podkarpacie taki mój dom.
Wyjeżdżałem bardzo dużo do różnych krajów w świecie i, i, i zawsze tu wracałem, bo jakoś zawsze tęskniłem i chciałem być tutaj.
Ja teraz mieszkam poza granicami kraju, ale mój dom jest tutaj w Polsce. A jestem poza granicą już ponad trzydzieści lat. Mam orzełka polskiego, a drugiego mam w kieszeni, <laughs> też polskiego. To jest, to jest mój dom.
Mając moją rodzinę, byłoby mi wszystko jedno, w którym miejscu bym mieszkała. Ja nie mam z tym problemu i zdecydowanie, zdecydowanie mogę się przeprowadzać. Nie przywiązuję się do miejsca, ale do ludzi bardzo.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, jak najbardziej. Cały czas żeśmy za tą Europą tęsknili i mamy to, co mamy.
W dzisiejszych czasach to jest w sumie, można powiedzieć, że ta Europa może być naszym domem, bo teraz mamy możliwość wyjazdu bezproblemową.
Dla mnie akurat tak średnio. Dla mnie to jest zbyt szerokie pojęcie.
W tych stolicach europejskich czy miastach europejskich też czuję się bardzo, bardzo w domu, natomiast wystarczy, że pojadę sto pięćdziesiąt kilometrów dalej w stronę wschodu na Ukrainę i we Lwowie już nie mogę powiedzieć, że czuję się jak w domu.
Tak, chociaż ja bym się nie zamykała w Europie, raczej myślę y, świat, dom. Y, chyba bardziej globalnie. <laughs>
No to oczywiście nie cała Polska, ale taki, takie środowisko, w którym na pewno czujemy się dobrze. Dobrze, czyli swobodnie, swobodnie na luzie, możemy być sobą, a nie udawać kogoś innego.
Według mnie mała ojczyzna to jest, to jest miasto, w którym się mieszka.
Jest zrozumiałe, że ktoś może mieć takie pojęcie, ale dla mnie to jest takie abstrakcyjne bardzo akurat. Ciężko mi powiedzieć, co to może być tak naprawdę dla mnie.
Myślę, że bardzo ważne, żeby mieć dokąd wracać i do kogo wracać.
Nie, to jest abstrakcyjne pojęcie. Dla mnie to jest miejsce, w którym czuję się obywatelem.
Mała ojczyzna tworzy raczej nie obszar, ale po prostu ludzie, z którymi się utożsamiamy.
Mała ojczyzna chyba miejsce, w którym się urodziło, w którym się mieszka, w którym się czuje dobrze i, no i dla mnie to takim miejscem jest Rzeszów.
To myślę, że takie przywiązanie i że chciałoby się do tej małej ojczyzny jak najlepiej. I też takie miejsce, do którego na pewno chce się wracać.